Wpłynęła petycja, która następnie w dniu 8 sierpnia 2022 roku została przekazana do Rady Miejskiej w Rzepinie. Przedmiotem petycji jest wniosek o utworzenie Młodzieżowej Rady Gminy. Przewodniczący Rady Miejskiej w Rzepinie skierował przedmiotową petycję do Komisji Skarg, Wniosków i Petycji w celu jej analizy i przygotowania stanowiska wraz z projektem uchwały dla Rady Miejskiej w Rzepinie. W dniu 29 września 2022 roku Komisja Skarg, Wniosków i Petycji przeprowadziła analizę złożonej petycji i uznała, iż petycja nie należy uwzględnić. Wskazać należy, że zgodnie z artykułem 5b ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym Rada Gminy wyraża zgodę na utworzenie Młodzieżowej Rady Gminy z własnej inicjatywy lub na wniosek. I to jest teraz bardzo ważne, co czytam. Punkt pierwszy. Wójta. Punkt drugi. Podmiotów reprezentujących zainteresowane środowiska, w szczególności paragraf podpunkt A. Organizacji pozarządowych lub podmiotów określonych w artykule 3 ustęp 3 ustawy z dnia 24 kwietnia 2003 roku o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie działających na terenie danej gminy. Podpunkt B. Samorządu uczniowskiego lub samorządu studenckiego z terenu danej gminy. Wniosek taki może zostać złożony przez ściśle określone ustawą podmioty bez możliwości interpretacji rozszerzającej. Petycja złożona w dniu 1 sierpnia 2022 roku, zawierająca wniosek o utworzenie Młodzieżowej Rady Gminy, przekazana do rozpatrzenia Radzie Miejskiej w Rzepinie, została złożona przez podmiot nieposiadający legitymacji prawnej do złożenia wniosków w tym przedmiocie. W związku z powyższym petycja nie zasługuje na uwzględnienie, bowiem przyjęcie treści petycji naruszałoby obowiązujące prawo. Pouczenie: zgodnie z artykułem 13 ust. 2 ustawy o petycjach sposób załatwienia petycji nie może być przedmiotem skargi. Otwieram dyskusję, Szanowni Państwo, w punkcie piątym. Czy ktoś z Państwa radnych w tym punkcie chciałby zabrać głos? Ja myślę, że to bardzo proszę, o głos poprosiła radna Krystyna Kramarzewska. Bardzo proszę.
Z tego, co wywnioskowałam, to taką petycję może, czy taki wniosek może złożyć zgodnie z podpunktem drugim, podpunkt A i B, organizacje pozarządowe albo samorządy uczniowskie.
Tak, pani radna. Może
A tutaj petycję złożyła organizacja, która nie ma jak gdyby prawnych.
legitymacji prawnej.
Tak. No to chyba nie mamy do tego.
Tak, nie jest uprawniona do złożenia takiej petycji. Nie może,
No i to wiązałoby się z łamaniem prawa, także.
tak, nie może wnioskować, aby taka młodzieżowa rada powstała na terenie gminy Rzepin. Z jednej znów też strony, szanowni państwo, takie młodzieżowe rady gminy powstają w gminach. I ja myślę, że taka młodzieżowa rada gminy w najbliższej przyszłości też powstanie i w naszej gminie. Oczywiście musi to złożyć podmiot posiadający legitymację prawną, tak jak pani radna przed chwilką powiedziała. I myślę, że Rada jest otwarta na tego typu inicjatywę i myślę, że współpraca między Radą Gminy a Młodzieżową Radą Gminy uważam, że byłaby dobra, a tą wiedzę, którą my posiadamy, na pewno byśmy przekazali osobom, które będą pracować czy też działać społecznie w Młodzieżowej Radzie Gminy. To jest takie moje też zdanie i myślę, że tutaj Państwo radni się zgodzicie, że jeżeli mielibyśmy taką Młodzieżową Radę utworzyć, to jeżeli to był wniosek właśnie tak jak Pani Radna powiedziała, czy też ze strony burmistrza, to byśmy chyba wyrazili taką pozytywną opinię w tej sprawie. Czy ktoś jeszcze z Państwa radnych w tym punkcie chciałby zabrać głos? Bardzo proszę, o głos poprosił radny Jarosław Dudziec.
Ja tylko króciutko chciałbym tylko powiedzieć, krótko i zwięźle, żeby Państwo, którzy będą nas oglądali, żeby wiedzieli, o co chodzi. Taką petycję złożyła osoba spoza naszej gminy, nawet spoza naszego województwa, osoba prywatna, która nie jest upoważniona w ogóle do składania takich petycji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dobrze, więcej pytań nie ma, więc zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie petycji o utworzeniu Młodzieżowej Rady Gminy? Kto jest przeciw, kto się wstrzymał?
No ja, bo jestem przeciw za utworzeniem.
Nie, nie.
Ja źle zrozumiałam w takim razie.
Było pytanie przeczące w
Dobrze, Pani radna już zagłosowała, już nie możemy dokonywać zmian.
Dobrze.
Informuję, że uchwała w sprawie petycji o utworzeniu Młodzieżowej Rady Gminy została podjęta.
To tak sformułowanie.
8 radnych głosowało za podjęciem uchwały. Jeden głos był przeciwny, nie było głosów wstrzymujących się.
Zamykam punkt piąty. Przechodzimy, Szanowni Państwo, do punktu szóstego. Podjęcie uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na działania burmistrza Rzepina. Szanowni Państwo, do biura Rady wpłynęła skarga na burmistrza Rzepina oraz na zarządcę budynku pana Ryszarda Boberskiego, a więc dyrektora Zakładu Administracji Mieniem Komunalnym. Szanowni Państwo, tak jak Państwo wiecie, jeżeli wpływa skarga na dyrektora Zakładu Administracji Mieniem Komunalnym, taką skargę rozpatruje Rada Nadzorcza. Ona jest organem właściwym. Wynika to, Szanowni Państwo, z przepisów. Zakład Administracji Mieniem Komunalnym spółka z o.o. jest jednostką organizacyjną działającą w formie prawnej spółki z ograniczoną odpowiedzialnością.
Skarga już poszła tam.
Do takich spółek mają zastosowanie przepisy szczególne, a mianowicie ustawa z 15 września 2000 roku, Kodeks Spółek Handlowych, to Dziennik Ustaw z 2022 roku, pozycja 1467. Organem nadzorczym Zakładu Administracji Mieniem Komunalnej spółka z o.o. jest Rada Nadzorcza, tak jak powiedziałem wcześniej, która zgodnie z artykułem 219 paragraf 1 Kodeks Spółek Handlowych sprawuje stały nadzór nad działalnością spółki we wszystkich dziedzinach jej działalności. Szanowni Państwo, i takie pismo przekazałem do przewodniczącego Rady Nadzorczej w dniu 13 września 2022 roku, zgodnie z artykułem 231 ustawy z dnia 13 czerwca 1960 roku Kodeks Postępowania Administracyjnego, Dziennik Ustaw z 2021 roku, pozycja 735 ze zmianami. Natomiast skierowałem skargę dotyczącą pana burmistrza do Komisji Skarg, Wniosków i Petycji. Komisja Skarg, Wniosków i Petycji 29 września rozpatrzyła skargę, przygotowała na dzisiejszą sesję projekt uchwały i teraz Państwu
A ja bym chciał dodać coś jeszcze do tej skargi, bo mam tutaj film i bym chciał, żeby wszyscy oglądali ten film.
bardzo proszę nie przeszkadzać.
Dobrze.
Ja panu nie przeszkadzam.
Dobrze.
Proszę bym mi nie przeszkadzać. I teraz przedstawię Państwu stanowisko Komisji Petycji, Skarg i Wniosków. Uchwała Rady Miejskiej w Rzepinie w sprawie rozpatrzenia skargi na działania burmistrza Rzepina. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 15 ustawy z 8 marca 1910 roku o samorządzie gminnym To jest Dziennik Ustaw z 2002 roku, pozycja 559 ze zmianami. W związku z artykułem 227 i artykułem 229 punkt 3 ustawy z dnia 14 czerwca 1960 roku Kodeks Postępowania Administracyjnego Rada Miejska w Rzepinie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Skargę złożoną na działania burmistrza Rzepina z dnia 9 września 2022 roku uznaje się za niezasadną zgodnie z uzasadnieniem stanowiącym załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącemu Rady Miejskiej w Rzepinie, zobowiązując do zawiadomienia skarżącego o sposobie załatwienia skargi. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie do projektu uchwały. W dniu 9 września 2022 roku do Urzędu Miejskiego w Rzepinie wpłynęła skarga na działania burmistrza Rzepina, która w dniu 12 września 2022 roku została przekazana do Biura Rady Miejskiej w Rzepinie. Przedmiotem skargi jest brak odpowiedzi na przesyłane pisma oraz maile do Urzędu Miejskiego w Rzepinie. Przewodniczący Rady Miejskiej w Rzepinie skierował przedmiotową skargę do Komisji Skarg, Wniosków i Petycji w celu jej analizy i przygotowania stanowiska wraz z projektem uchwały dla Rady Miejskiej w Rzepinie. Treścią skargi na działania burmistrza jest brak odpowiedzi na pisma i maile skierowane do urzędu od 2020 roku. W związku z powyższym przewodniczący Komisji Skarg, Wniosków i Petycji zwrócił się do burmistrza Rzepina o przedstawienie informacji, czy do Urzędu Miejskiego w Rzepinie wpłynęły pisma skarżących, na które nie została udzielona odpowiedź, w szczególności maile od 2020 roku. Podczas posiedzenia odbytego w dniu 29 września 2022 roku Komisja Skarg, Wniosków i Petycji, działając zgodnie z paragrafem 68 g Statutu Gminy Rzepin, zapoznała się z przedmiotową skargą oraz informacją dotyczącą korespondencji skarżących z udziałem miejskim w Rzepinie od 2020 roku. I tak, od stycznia 2020 roku do chwili obecnej korespondencja ze skarżącymi była następująca. Punkt pierwszy. Wiadomość mail z dnia 2 listopada 2020 roku skierowany na sekretariat Urzędu Miejskiego w Rzepinie dotyczył udzielenia informacji w sprawie zakresu wjazdu na podwórko przekazane według właściwości do ZAMK Spółka z o.o. i odpowiedź udzielona przez ZAMK Spółka z o.o. Projekt wiadomości dla skarżącego z dnia 16 grudnia 2020 roku. Punkt drugi. Wiadomość mail z dnia 1 grudnia 2020 roku skierowana skrzynką mail pracownika Urzędu Miejskiego w Rzepinie dotyczącą części gruntu podwórka dzierżawionego. Punkt trzeci. Wiadomość mail z dnia 25 luty 2021 rok skierowana na skrzynkę mail pracownika Urzędu Miejskiego w Rzepinie dotyczącą mapy gruntu i powierzchni gruntu dzierżawionego. Punkt czwarty. Wiadomość mail wskazana w punkcie drugim i trzecim pracownik Urzędu Miejskiego w Rzepinie udzielił skarżącej odpowiedzi w formie telefonicznej, z czego została sporządzona notatka służbowa.
Nieprawda. Żadnej nie było odpowiedzi.
Proszę się uspokoić.
Proszę nie przeszkadzać, dobrze?
Dobrze, dobrze, ja się uspokoję. Ale żądam, żebyście ten film oglądali i powiecie, że wtedy wszystko jest okej.
Punkt piąty. Pismo z dnia 5 maja 2020 roku dotyczące dzierżawy działki, znak sprawy RGPN.6845.1.6.2020.pk. Punkt szósty. Odpowiedź odmowna na pismo z dnia 5 maja 2020 roku. Na dzień złożenia wniosku nieruchomość objęta była umową dzierżawy z datą ważności na dzień 31 grudnia 2020 roku.
Później sprzedaliście działkę bez wiedzy dzierżawcy.
Znak sprawy RGPN.6845.1.6.2020.pk łamane na 2. Odpowiedź w dniu 21 maja 2020 roku. Data doręczenia 25 maja 2020 roku. Punkt siódmy. Pismo z dnia 12 sierpnia 2020 roku. Data wpływu 17 sierpnia 2020 roku. Dotyczy dzierżawy działki. Znak sprawy RGPN.6845.1.9.2020.pk. Punkt ósmy. Odpowiedź odmowna na pismo z dnia 12 sierpnia 2020 roku. W nawiasie nieruchomość przeznaczona została do sprzedaży. Znak sprawy dwukropek RGPN.6845.1.9.2020.pk łamane na 2. Odpowiedź z dnia 24 listopada 2020 roku. Data doręczenia 10 grudnia 2020 roku. Punkt dziewiąty. Pismo z dnia 6 lipca 2022 roku. Data wpływu 7 lipca 2022 roku. Dotyczące wspólnego podwórka. Znak sprawy RGPN.6871.4.2022.pk. Punkt 10. Odpowiedź na pismo z dnia 7 lipca 2020 roku. Znak sprawy RGPN.6871.4.2022.pk. Odpowiedź w dniu 21 lipca 2022 roku. Data doręczenia 25 lipca 2022 roku. Punkt 11. Pismo z dnia 25 lipca 2022 roku. Data wpływu 26 lipca 2022. Znak sprawy RGPN.5874.4.2022.pk łamane na 3. Punkt 12. Pismo z dnia 27 lipca 2022 roku. Znak sprawy RGPN.6871.4.2022.pk łamane na 4.
Skarga do prezesa Zakładu Administracji Mieniem Komunalnym z dnia 3 sierpnia 2022 roku do wiadomości tutejszego urzędu, znak sprawy RGPN.6871.4.2022.PK/5. Punkt 14. Pismo z dnia 11 sierpnia 2022 roku, znak sprawy RGPN.6871.4.2022.PK/6. Punkt 15. Odpowiedź na pismo z dnia 25 lipca 2022 roku, znak sprawy RGPN.6871.4.2022.PK/8. Odpowiedź z dnia 22 lipca 2022 roku, data doręczenia 24 sierpnia 2022. Punkt 16. Pismo do Zakładu Administracji Mieniem Komunalnym Spółka z o.o. w sprawie udzielenia pozwolenia na postawienie ogrodzenia i wybudowanie oczka wodnego, znak sprawy RGPN.6871.4.2022.PK/9 z dnia 22 sierpnia 2022 roku. Punkt 17. Odpowiedź na pismo z dnia 27 sierpnia 2022 roku, znak sprawy RGPN.6871.4.2022.PK/10. Odpowiedź w dniu 22 sierpnia 2022, data doręczenia 24 sierpnia 2022. Punkt 18. Odpowiedź na pismo z dnia 11 sierpnia 2022, znak sprawy RGPN.6871.4.2022.PK/11. Odpowiedź z dnia 24 sierpnia 2022, data doręczenia 27 sierpień 2022. Szanowni Państwo, z powyższego wynika, że na wszystkie pisma i maile, które zostały złożone do Urzędu Miejskiego w Rzepinie, przez skarżących zostały udzielone odpowiedzi w stosownym terminie. Brak jest zatem podstaw do uznania skargi na działania burmistrza Rzepina za zasadną. Niniejsza uchwała wraz z jej uzasadnieniem stanowią zawiadomienie o sposobie załatwienia skargi w rozumieniu artykułu 238 paragraf 1 Kodeksu Postępowania Administracyjnego.
I dołączamy film do tego, do oglądnięcia jeszcze chciałbym.
Szanowni Państwo,
I tutaj, żeby Państwo się zapoznali ze skargą.
ale ja panu nie udzieliłem głosu. Ja panu nie udzieliłem głosu.
Ze skargą, ale to nikt mi nie udziela głosu. Ze skargą. Mogą radni się zapoznać? Jaka była złożona? O jakiej treści była?
Ja panu nie udzieliłem głosu. W tej chwili ja mówię.
Dobrze, to niech pan skończy.
Tak jak Państwo widzicie, na wszystkie pisma Urząd Miejski udzielił odpowiedzi.
Tą farsę. Żadnych odpowiedzi nie było. Nie na temat.
Termin na to doręczenia.
Ja posiadam wszystkie odpowiedzi z gminy. Każdą jedną. Wszystko mam postemplowane.
Szanowni Państwo, tak jak powiedziałem na początku,
Na następnej sesji dostarczę.
Mogę dostarczyć...
Zajęliśmy się tylko częścią tej skargi. Pozostałą częścią skargi, tak jak mówiłem, będzie zajmowała się Rada Nadzorcza, gdyż jest to organ uprawniony do rozstrzygnięcia. Otwieram dyskusję w punkcie szóstym. Czy ktoś z Państwa radnych w tym punkcie chciałby zabrać głos? Bardzo proszę, o głos poprosił wiceprzewodniczący Jarosław Dudzis.
Ja mam takie pytanie, bo pan, rozumiem, te skargi wpisywał tutaj, tak?
Tak. Tak, tak.
To proszę, niech pan się przedstawi i odpowie mi na takie pytanie.
Piotr Nowak. Tak.
I odpowie mi na takie pytanie. Z tych wszystkich skarg, które przewodniczący wymienił, czy na którąś z tych skarg nie dostał pan odpowiedzi?
Tak.
To jest...
Dostałem odpowiedzi nie na temat. Ja mam wszystko poprzypinane i tutaj pani, tutaj siedzi Anna, po prostu nie na temat odpisywała. Przychodziły odpowiedzi, ale nie na temat. I mogę to udokumentować.
To znaczy, że to na co pan skarży, że nie na temat? To pan skarży, że nie dostał pan
Nie na temat. Pisałem przykładowo o podziale podwórka, czy można podzielić coś, wygospodarować może sobie kawałek podwórka. Dostawałem na przykład odpowiedź, że części udziałów jakieś coś tam, coś tam, coś tam. Bez sensu po prostu.
Dobrze, krótko. Na wszystkie odpowiedzi, na wszystkie te pytania, które tutaj są zadane, dostał pan odpowiedź, tak?
Tak. Nie.
Na te skargi, na które nie dostał pan odpowiedzi.
Ale to nie było odpowiedzi.
Pytam się, czy dostał pan...
Dostałem list, mogę powiedzieć tak.
Dobrze, na wszystkie, tak? Czy oprócz tego jeszcze jakąś skargę pan składał?
Tak, na burmistrza o sprzedanie mieszkania komunalnego. Pani, która jest za granicą.
Ale gdzie pan to składał?
Było wysłane pismo do burmistrza.
Ale
Tak?
Tak, bardzo proszę.
Chciałbym ten film, żebyście Państwo zobaczyli, bo naprawdę jest ciekawy. Warty, jak traktuje burmistrz Rzepiniaków.
jak chce pan zabrać głos, to proszę się zgłosić, podnieść rękę, dobrze?
Dobrze, przepraszam.
Takie na sesji, takie ktoś zabiera głos, to podnosi rękę i przewodniczący rady udziela głosu, ale nie na zasadzie takiej, że jak jeden mówi, a drugi będzie się wtrącał w rozmowę.
Ale to nerwy.
Bardzo proszę, pani kierownik, o zabranie głosu.
Dobrze, postaram się.
29 września wpłynęło do nas pismo, wpłynęło pismo do burmistrza Rzepina z prośbą o wyjaśnienie sprzedaży mieszkania przy ulicy Kusiaka 19/4. To pismo wpłynęło dopiero 29 września. W odpowiednim terminie pani tutaj dostanie odpowiedź.
Dobrze, ale my się zajmujemy skargą wcześniejszą, która wpłynęła do biura rady, a to, co przed chwilką pani kierownik powiedziała, to skarżący dostanie odpowiedź, tak, w tym temacie.
Czy ktoś jeszcze z Państwa radnych w punkcie szóstym chciałby zabrać głos?
Można.
Bardzo proszę, o głos poprosiła wiceprzewodnicząca Wioletta Nowak. Bardzo proszę.
Jak dobrze rozumiem, nie była satysfakcjonująca odpowiedź na to pismo dla pana. Natomiast odpowiedź była, bo tu jest z tego, co wynika, że pan skarży to, że odpowiedzi nie było. I teraz mamy konkretne kwestie, musimy to rozstrzygnąć.
Tak, odpowiedzi nie było. Tak jak jest tutaj na tym filmie, to jest traktowanie właśnie moich pytań, moich próśb. Tu jest na tym filmie wszystko. Można to zobaczyć. Radni są... Chcą zobaczyć film?
My musimy się ustosunkować do tego
My się...
Tak, a tutaj właśnie...
pytania, które...
Dobrze. Tutaj właśnie jest odpowiedź na to. Jakie są odpowiedzi? Tu sam burmistrz się wypowiada i mówi.
Dobrze. Dobrze, ale na odpowiedzi pan wszystkie dostał.
Nie dostałem na odpowiedzi. To nie były odpowiedzi.
To wygląda...
To były stek bzdur wysłanych listownie.
Dobrze, to pan uważa, że pan nie dostał.
Aby było potwierdzenie, że było wysłane.
Czy ktoś jeszcze z Państwa radnych? Nie widzę, tak? W takim razie zamykam dyskusję, przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na działania burmistrza Rzepina?
Dobrze, 15 macie odwiedziny, to ja tu panią poinformuję.
Kto jest przeciw, kto się wstrzymał?
No, o. A może ktoś by chciał, zagłosujcie, kto by chciał oglądać ten film. Czy nikt nie chce, bo wszyscy widzieli.
Gdzie jeszcze musi zagłosować?
Jak się traktuje ludzi.
Jeszcze dwóch radnych, radny Grzegorz Trzciński i radny Eugeniusz Wcisno.
Ja tylko chcę dopowiedzieć, że my nie głosujemy nad treścią odpowiedzi, czy tylko mamy wyraźne pytanie, czy odpowiedź została udzielona.
Nie została udzielona, bo to nie było odpowiedzi. To ja ciągle pani to tłumaczę.
Ale chodzi o zwrot pisma, tak?
Jeszcze radny Grzegorz Trzciński, jakieś problemy
My nie
Nie.
techniczne?
wnikamy w treść pisma.
No, nie było.
Poczekamy jeszcze na udzielenie odpowiedzi, na zagłosowanie radnego Grzegorza Trzcińskiego.
Były wcześniej było, że podpisu nie było, była skarga składana poprzednia na ten sam temat. Były filmy przesłane, było wszystko przesłane. Nic. Kompletnie. Czy to są żarty? Zobaczymy, gościa będziecie mieli. Pani przyjeżdża do was i materiały dostanie. Co tu się dzieje? Łącznie z tym filmem.
O, dziękuję.
Nikt nawet z gminy nie był sprawdzić, ale nikt nie był z gminy sprawdzić, dlatego, bo jestem zdenerwowany, mam trójkę dzieci.
Dziękuję, ale proszę nie zakłócać obrad Rady. Dlaczego pan zakłóca obrad Rady? Szanowni Państwo, informuję, że uchwała w sprawie rozpatrzenia skargi na działania burmistrza Rzepina została podjęta.
A nikt nawet nie był sprawdzić tego wjazdu. Nikt, kompletnie. Od 70 centymetrów od wyjścia. O, podjęta. Brawo.
90 radnych głosowało za podjęciem uchwały, nie było głosów przeciwnych, nie było głosów wstrzymujących się.
Możecie być dumni z siebie. Naprawdę.
Zamykam punkt szósty. Przechodzimy do punktu siódmego.
Dzisiaj informuję, że to będzie na wszystkich mediach społecznościowych zamieszczone.
W związku z wyczerpaniem dzisiejszego porządku obrad zamykam 64. nadzwyczajną sesję ósmej kadencji Rady Miejskiej w Rzepinie.
Ja, żart. Tak to jest, jak jest się, panie Darku, szoferem burmistrza, nie?
Dziękuję wszystkim Państwu za przybycie. Życzę wszystkim miłego dnia.
Materiał mam na ten temat, jak mam wozić burmistrza. Tak to jest. Na jednym podwórku się wychowaliśmy, nie? Nie pamięta pan. O, ja panu przypomnę, niebawem. Żart.